Siemano wszystkim. Tutaj ZymoniX. I w dzisiejszym odcinku idziemy, ale bardziej to jedziemy autobusem. Idę teraz na dworzec autobusowy ogólnie, więc robię jakieś klipy. Idźmy już do dworca. Tutaj widzicie. Sorry. Te randomowe dźwięki. <laughs> Używam takiego mikrofoniku. Polecam. Jest za tanio. A wyszły ci dźwięki. To nie jest jakiś sponsorship. Mam za mało subskrypcji na sponsora. XD. Dobra, wsiadamy teraz. Więc nie będę nic gadać. Dobra, już jesteśmy. Obok Galeny. Tutaj jakiś autobus odjeżdża. Tu jest Galena. I idziemy do niej.
Ja się boję.
By the way, ta galeria jest mega pusta. Ale idziemy teraz do Dealza, jak tutaj widać. Włączę z kamerę, bo mnie wywalą. Dobra, więc bierzemy sobie Coca-Colę waniliową. Jeszcze te Mentosy. Te.
Dzisiaj testujemy to. To są pastylki kwaśne. Tutaj nie ma cukru, mamy tutaj słodziki, sorbitole, acesulfam K i sukralozę. Tak to oto wygląda. Zabierzemy sobie jedną teraz. Trudno się to zabiera. Więc mamy tutaj, tak one wyglądają. Nie są one kwaśne. I to, ja tutaj czuję cukier, więc to jest chyba kłamstwo, że tutaj cukru nie ma. Ale dobre. Polecam. Więc już jesteśmy. Jest ciemno jak w dupie. I to będzie koniec dzisiejszego odcinka. No. Więc na pożegnanie rzucam telefon.